A dzisiaj dowiecie się, jakie grunty są potrzebne pod park handlowy. Poznajcie Anię Breitenbach, która jest specjalistką do spraw ekspansji. Ania, jak ty wyszukujesz grunty?
Zaczynam pracę od mapy. To jest moja podstawa. Później jadę w teren.
Od mapy, czyli co? Wchodzisz na Street View.
Wchodzę na geoportal, wchodzę na Street View, często żeby zobaczyć, jak ten teren wygląda, i szukam miejsc, w których jeszcze można coś ulokować.
Aha, czyli patrzysz, gdzie jest Biedronka i gdzie jej nie ma.
Tak, patrzę, gdzie jest Biedronka, gdzie jej nie ma i jacy są dookoła ogólnie najemcy.
Mhm. Czyli pewnie musisz to sobie jakoś systematyzować.
Oczywiście mam specjalną tabelę, która temu służy, tak.
Masz specjalną tabelę. Okej, dobrze. A jadąc w teren, to co robisz? Stajesz na działce, rozglądasz się i co dalej?
Oczywiście, że tak. Muszę zobaczyć, jak ten teren wygląda w rzeczywistości. Często różni się od tego, co widzimy na mapie.
Mhm.
I wiadomo, no, muszę zobaczyć, ile tam jest mieszkańców, jakie jest zagęszczenie ludności.
Zaludnienie, tak.
Tak, oczywiście, to jest dla mnie bardzo ważne.
A jaka powierzchnia gruntu jest potrzebna pod taki format? Bo to jest, jaki to jest format Biedronki? Ten tutaj?
750, czyli to jest taki...
To jest B750, czyli to ma 1100 metrów powierzchni takiej zabudowy i to jest ten największy format.
Tak, tak. Tak, mhm. Dokładnie, dokładnie. To jest największy format Biedronki, więc Biedronka, w której teraz się znajdujemy, potrzebowała około 6000 metrów gruntu.
Mhm, okej. A jak wyszukujesz innych nieruchomości, w ogóle ile teraz masz nieruchomości, tak powiedzmy, że na bębnie, ile teraz?
Około 30.
Około 30 nieruchomości takich w mocnych analizach.
Tak.
Dobrze. I jakie są kryteria wyszukiwania? No tu jest akurat 6000 metrów, ale jakie są inne kryteria wyszukiwania pod parki handlowe?
Pod parki handlowe, to wiadomo, musimy mieć odpowiednio większy grunt. Żeby zbudować taki park handlowy mniejszy, około 5000 metrów, potrzebujemy tak około 2 hektarów. 1,7, 1,8 w tym przedziale.
A taki duży park handlowy, powiedzmy Power Center takie, około 10 tysięcy powierzchni GLA, to jaka powierzchnia jest potrzebna?
To tak co najmniej 4 hektary.
A takie duże parki handlowe, to w jakich miastach są lokowane?
Większe, o taki, gdzie mówimy o około 4000, około 4 hektarów gruntu, tak 50 tysięcy musimy przyjąć.
50 tysięcy mieszkańców i wtedy wchodzi taki park handlowy około 10 tysięcy GLA.
Mhm. Tak. Oczywiście.
A taka Biedronka? Jakie zaludnienie?
Ta Biedronka akurat, no to wystarczy 2000, jeżeli jest to miejscowość gminna.
Okej, dobrze. To dzięki w takim razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Dziękujemy, hej.